Odżywcza, przepyszna obiadokolacja, dziesięć piętnaście minut. Chcesz jeść bardziej odżywczo, ale często już wieczorami, no średnio chce Ci się gotować. Jeśli tak, to ten film jest dla Ciebie. Zapraszam Cię na kilka dni wspólnego gotowania, gdzie będę pokazywać Ci proste, kolacyjne inspiracje idealne dla zabieganych. Jeśli się nie znamy, to cześć, jestem Irena, jestem magistrą dietetyki. Dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić ekspresowe, piekarnikowe leczo. Danie polega na tym, że kroisz wszystko, wkładasz do piekarnika i jakby tyle. Zacznę od nastawienia piekarnika, żeby nam tu buczał, już się nagrzewał. <laughs> Kroję sobie warzywa, cukinię. Tu zdecydowanie nie musi być dokładnie. Warto tak w miarę cienko, żeby to się szybciej zrobiło. Kroję paprykę, cebulę i pieczarki tutaj tak już bardzo po łebkach. Tutaj jeśli nie chce Ci się też kroić, to możesz poszukać w sklepie takich już gotowych mieszanek mrożonych na leczo. Wtedy będzie to jeszcze szybsze, bo tylko wsypujesz to do naczynka żaroodpornego. No i co? Przerzucam to do albo małej blaszki, albo małego naczynka żaroodpornego, albo szklanego lunchboxa, w którym można piec. Dodaję do tego krojone pomidory z puszki, trochę oliwy, czosnek granulowany. Nie żałujemy. Paprykę wędzoną, troszkę ostrej papryki i sól. Żeby ta kolacja była bardziej odżywcza, bardziej najadająca, to potrzebujemy do tego jeszcze jakieś źródło białka. U mnie będzie to ciecierzyca, taka już ugotowana ze słoiczka. Też ją do tego dorzucam. To wszystko mieszam. Oczywiście <laughs> wziąłam sobie za mały lunchbox. No ale jest to typowe. Dodam sobie jeszcze trochę pomidorków. Wrzucam to sobie do piekarnika. I wiadomo, teraz trzeba będzie tu chwilkę poczekać, ale jakby całą pracę mamy gotową, możemy totalnie już zapomnieć o tym, że tam nam się coś robi w piekarniku. Możesz w tym czasie zrobić sobie wieczorną pielęgnację, odpalić serial, czy, czy co tam chcesz, po prostu totalnie można o tym zapomnieć. I po dwudziestu minutach już z tym nic nie robienia mamy gotową kolację. Możesz sobie to zjeść z kromeczką chleba i voilà! Byłam chwilę temu pobiegać, jeszcze jestem trochę nieogarnięta, ale zróbmy sobie kolację ekspresową. Kroję brokuł, w sensie odkrawam różyczki, łamię jej na trochę mniejsze. Dolewam do tego odrobinkę wody, tak dosłownie z dwie, trzy łyżeczki, łyżki. Zamykam to talerzykiem, przykrywam i wkładam do mikrofali na tak około minutkę. To jest ekspresowy sposób na gotowanie brokuła. Jeśli chcesz mieć miększy brokuł, to zrób to tak na dwie minuty, trzy. Ja dzisiaj chcę mieć taki al dente. Ważna sprawa, gdy to wyciągamy, wyciągamy to delikatnie, bo te naczynia się mocno nagrzewają w mikrofali. I co? Jest brokułek taki al dente. Odleję teraz tę wodę.
Miałam w lodówce resztkę fasolki z puszki, więc żeby się nic nie zmarnowało, płukam ją, dodaję do brokuła, do tego pokroję sobie jeszcze kawałeczek tofu wędzonego, żeby było jeszcze więcej białka. Plus ja bardzo lubię, oczywiście sama fasolka, co masz, wystarczy, jak zostało Ci ciecierzyca, też będzie spoko, samo tofu też będzie spoko. Do tego dorobię sobie sosik. Czy to w ogóle widać? Przepraszam, tego prawie nie było widać. Do tego dorobię sobie sosik, dorzucę po prostu jogurt roślinny. Tu najlepiej dodać taki naturalny, niesłodzony. Przycisnę sobie przez praskę do tego czosnek. Dodam trochę soli, trochę pieprzu. I oczywiście wzięłam sobie trochę za małą miskę, więc <laughs> przełożymy tu. Wymieszamy. Trochę to jeszcze porozwalam na mniejsze części. Pokroję sobie jeszcze do tego bułę. I w pięć minut odżywcza kolacja gotowa. Pysznie. Pogotujmy sobie, co? <laughs> Jakbyśmy robili to coś innego. Dziś na kolację mam ochotę na frytki. Biorę takie mrożone. Potrzebuję większą blaszkę, bo robię dziś kolację dla dwóch osób, a jak robię pieczone frytki, to coś, czego nie cierpię, to jak te frytki tak na siebie sobie się układają, bo wtedy te biedne spod spodu robią się, no, nieprzypieczone i jakby jaka wtedy frajda z frytek. Więc jeśli się trochę znamy, to wiesz, że na ogół nie jestem jakoś dokładna w gotowaniu, ale jeśli chodzi o frytki, to je lubię mieć równiutko rozłożone. Wrzucam do piekarnika, do tego potrzebuję jakiś warzyw i źródło białka, a że mi się za bardzo nie chce nic robić, to po prostu do garnka wsypię sobie mrożony bób. Sporo, bo to strączek przepyszny, mrożony groszek. To będą moje źródła białka i też warzyw. I do tego mrożoną fasolkę szparagową. Zalewam wodą. I to razem gotuję około dziesięć minut. I ola Boga, jak to dietetyczka robi kolację całą z mrożonek. Jakby mrożenie jest to jedna z lepszych metod, jak nie najlepsza, przechowywania żywności. Przy mrożeniu bardzo dużo witamin, składników mineralnych, ogólnie składników odżywczych bardzo dobrze się zachowuje. Nie używamy tutaj konserwantów i te produkty są zbierane w ich sezonie, czyli wtedy, kiedy są najsmaczniejsze i często najzdrowsze. I jak najbardziej w mojej diecie dalej nawet zimą jest sporo świeżych warzyw czy świeżych owoców, ale gdy jest zima, wczesna wiosna, średnio jest sezon na zbyt wiele rzeczy, to wtedy często posiłkuję się mrożonkami. Jest to też często o wiele tańsze, bo na przykład, nie wiem, mrożony kalafior kosztuje o wiele mniej niż kalafior, gdy nie ma na niego sezonu. A jeśli chodzi o mrożone frytki, to polecam Ci szukać takich, które w składzie mają tylko ziemniaki i olej i takich, które nie mają zbyt dużo tego dodanego tłuszczu. Bardzo łatwo jest znaleźć takie, które mają trzy czy pięć procent tłuszczu. I znów tłuszcz nie jest absolutnie niczym złym, jest to niezbędna rzecz w naszej diecie, ale ja po prostu wolę sobie dostarczać go na przykład, nie wiem, z oliwy czy z orzechów. Po tym czasie przecedzam te warzywka, odkładam z powrotem do gara, dorzucam do tego wegański majonez.
U mnie ten, o którym mówiłam w ulubieńcach z zeszłego roku. Jezu, zgubiłam czosnek granulowany. <laughs> Nie! Więc dodam taki świeży. Do tego pieprz. Wyciągam fryty, być może troszkę za długo je trzymałam. Posypuję je delikatnie solą. Do tego nasza strączkowa mieszanka sprawi, że taka kolacja nasyci nas na dłużej. No i mamy to. Nice. Czemu mnie nie fokusujesz kamerą? Pyszna i sycąca kolacja, bez krojenia. No polecam. Dzisiaj na obiad o kolacji zrobimy sobie makaron stir fry ananasowy. Jest to co prawda przepis obiadowy, ale jakby pff, nic się tu nie stanie. Jest to obiad czy kolacja gotowa w piętnaście minut. Wrzuciłam makaron do gotowania, pokroiłam sobie paprykę, kroję tofu. Jest to przepis z nowego ekspresowego jadłospisu D I Y, który został stworzony z myślą o osobach, które nie chcą się narobić, ale chcą jeść sycąco, odżywczo i zadbać o siebie, kupując sobie w normalnych sklepach. Przerzucam to na rozgrzaną oliwę. To sobie grzeję na mocnym ogniu około trzy cztery minuty, często mieszając. Dodaję do tego odcedzony makaron ryżowy, albo jaki masz. To zalewam takim mega prostym sosem ananasowym z mrożonego ananasa. Jest mega szybki do zrobienia, dwie minutki. Przepis do niego podlinkuję, jest w darmowych dniach próbnych z nowego jadłospisu. Jakie tu są zapachy. Kurde, no bardzo żałuję, że nie da się przesłać. Do tego dorzucę sobie jeszcze ogórka świeżego, bo akurat miałam. Na górę orzechy. piętnaście minut albo nawet i mniej masz gotowy odżywczy obiad, ukośnik kolację. Bo serio, żeby jeść zdrowo, naprawdę nie potrzebujesz godzin przy garach, wydziwianych składników, dodatkowo jeszcze cudnie nasyci. Ale to jest dobre. Tak proste, a tak przepyszne. A jeśli masz mało czasu i chęci na gotowanie i chciałabyś jeść syto, odżywczo i zadbać o siebie, ale z luzem, elastycznością, bez restrykcji, ale dalej robiąc naprawdę skutecznie, to możesz zobaczyć nowy, ekspresowy białkowy jadłospis albo pobrać sobie z niego dzień próbny. Jeśli przydałyby Ci się ekspresowe, wysokobiałkowe śniadania, które sycą, to zapraszam Cię tutaj. Dzięki za wspólne kolacjowanie.